Niesamowite rzeczy dzieją się w polskiej energetyce. W czerwcu tego roku po raz pierwszy w historii źródła odnawialne przeskoczyły węgiel, jeżeli chodzi o udział w miksie energetycznym. OZE odpowiadały za nieco powyżej 44% tego miksu, węgiel za nieco poniżej. To jest absolutnie historyczna i przełomowa chwila. Dzieje się tak po raz pierwszy w historii Polski. Mało tego, w całym drugim kwartale 2025 roku węgiel po raz pierwszy w historii spadł poniżej 50% udziału w miksie energetycznym. Spadła też cena energii na rynku hurtowym. Osadźmy to w pewnej skali. Jeszcze 10 lat temu, w roku 2015, węgiel stanowił aż 87% polskiego miksu energetycznego. Obecnie, prawdopodobnie w roku 2025, będzie stanowił coś koło 50%. Udział węgla w miksie pewnie spadnie dużo poniżej 50% już do 2030 roku, a wraz z nim spadnie zapotrzebowanie na węgiel. Według obecnej trajektorii w 2035 roku będziemy potrzebować tylko 10 milionów ton węgla energetycznego, a taki wolumen możemy obsłużyć jedną kopalnią. Tymczasem obecnie mamy ich aż 17. Sytuacja więc wygląda tak, że OZE wycinają węgiel znacznie szybciej, niż ktokolwiek przypuszczał, a ci, którzy węgla bronią, bronią po prostu czegoś, co nieuchronnie odchodzi w przeszłość.